Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy po finałach Mistrzostw Okręgu Lubelskiego, które od piątku do niedzieli odbyły się w Szkole Podstawowej w Lublinie. Jest ze mną prezes Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego, pan Waldemar Wieprzowski. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I kibice, i zawodnicy dopisali. Mieliśmy bardzo dużo walk, bardzo dużo zawodników, którzy przystąpili do tych mistrzostw.
Tak, ponad 130 zawodników, ponad 70 walk. Gościliśmy w szkole numer 52 podstawowej na Felinie. Podziękowania w tym momencie chciałem złożyć pani dyrektor Stacharskiej. No już stało się tradycją, że boks zagościł na dobre na Felinie. W tym obiekcie impreza nasza przyjęła się i zawsze po prostu jest miła atmosfera i fajne kibicowanie ze strony głównie mieszkańców Felina, ale i całego Lublina.
Które walki zapadły panu w pamięć? I jeśli chodzi o dzisiejsze finały, jak również i wczorajsze pojedynki.
No ja myślę, że na wyróżnienie zasługuje walka Wojciecha Zaprawy z Łukaszem Boczkiem. Między innymi, bo było bardzo, bardzo ciekawych wiele, wiele walk, między innymi Burzec Krzysztof z Berej Boxing, klubu sportowego Berej Boxing, który został najlepszym zawodnikiem mistrzostw. Jego walki zawsze są ciekawe i na bardzo wysokim profesjonalnym poziomie sportowym.
Warto podkreślić, że ta waga cięższa, o której pan wspomniał, to akurat zawodnicy klubu sportowego Paco. Faktycznie ich walka była bardzo ładna i bardzo no, była godna podziwu. Tak samo też wczoraj Adama Kuliga, który zakończył swoim pojedynkiem wczorajszy dzień mistrzostw, też zasługuje na uwagę. No i nasi zawodnicy chcą iść do przodu. Ten poziom bokserski jest na dosyć dobrym poziomie.
Zdecydowanie tak. No widać tutaj fachową i dobrą rękę trenerów, przede wszystkim pana Maciejewskiego i Karoliny Michalczuk, którą zresztą żeśmy dzisiaj uhonorowali pamiątkowym takim etui w podziękowaniu za wieloletnią karierę, za wszystkie medale, za mistrzostwa, które pani Karolina zdobyła, no i jest wzorem do naśladowania dla młodszych zawodników sportu polskiego, ale i wiadomo, przez sportu światowego, kobiecego.
Rzeczywiście została nagrodzona gromkimi brawami. Ona też bardzo miło jej się zrobiło, bo rozmawialiśmy z nią, więc za podziękowanie serdecznie dziękuję.
To już koniec mistrzostw na dzisiaj. Te 3 dni były zmaganiami pięściarzy. No i czekamy na kolejne zmagania w kolejnych zawodach.
Mistrzostwa się kończą, ale czeka nas bardzo piękna impreza bokserska w maju, memoriał imieniem Stanisława Zaleskiego, na który w tej chwili już zapraszam Państwa, wszystkich kibiców. Myślę, że uda nam się zrobić fajną imprezę z punktu widzenia organizacyjnego. Zobaczymy, czy zrobimy to na Mosirze, czy na terenie otwartym, bo takie mamy koncepcje i myślę, że dojdzie to do skutku.
Tak więc czekamy do maja. Ja panu serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie, dzięki piękne.